Cześć, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Dzisiaj jestem w barangaju Santa Cruz, czyli dalej okolice Bicol. No i korzystając z tej okazji, że właśnie jesteśmy tutaj w Naga City, to eksplorujemy różne miejsca. I dzisiaj wam pokażę pewien unikat, ano bo jesteśmy na farmie jeleni, także zapraszam na odcinek.
Sige lang mo gingon na mong bilaki gahi. Suya lang mo amo ang pinakagahi. Among braso ba pinakagahi. Pero kasing-kasing na mo humok siya gahi.
Tutaj sobie zaparkowaliśmy, no i za taką dużą bramą są właśnie jelenie. Chodź tutaj. Chodź, chodź, chodź. Generalnie jaka jest historia, jeżeli chodzi o jelenie na Filipinach? Kiedyś na wielu wyspach były właśnie jelenie. One są troszeczkę inne od naszych europejskich. No i jaka była ich historia, pewnie możecie się domyślać, że na Filipinach z racji, że to jest bieda, to po prostu ludzie na nie polowali i je jedli. Także no, są takie, powiedzmy, rezerwaty i miejsca. Jest ich naprawdę mało, szczególnie na wyspie Negros. Ja bodajże namierzyłem jedno takie miejsce, ale nie jest tak duże jak tutaj na wyspie Luzon, więc powiedzmy te jelenie, no niestety, wiecie, no muszą być zamknięte, bo podejrzewam, że lokalna społeczność gdzieś by tam na nie polowała. Pokażę wam tutaj samca i samicę, czyli sarna i jelenia. O, tutaj akurat mamy możliwość je pokarmić. I zobaczcie, tutaj jest taki duży teren. Ten teren może mieć do hektara. Cześć jelonki. Widzicie, można z bliska do nich podejść. Tutaj moja je karmi. Zobaczcie. Widzicie?
No i tu jest takie bagienko. W ogóle widzę dalej, postaram się wam pokazać, co tu jest dalej, że ten teren jest taki osunięty, także tu prawdopodobnie ta woda z góry, która płynęła, to po prostu spowodowała takie osuwisko. Normalnie wcześniej można było wejść tam wśród tych jeleni, ale jak zaczęła się po prostu, jak się zaczął celebryta 19, no to po prostu oni jakby zabronili tam wejścia. No niby próbują się wytłumaczyć w ten sposób, że no jest to niebezpieczne, no ale jak widzicie, są tutaj przy nas, dzieli nas tak naprawdę tylko siatka. Ja nawet wam pokażę, zobaczcie, jestem w stanie jelenia dotknąć i no jakoś specjalnie nie ucieka. Can you give me one grass, please? Just one piece? That much? What is that? What is the variety of the grass? Wygląda jak kugon, ale kugonem nie jest. Dobra, spróbuję im tutaj dać. Macie, proszę bardzo. Oj, oj, oj. Proszę. No ten jeden to tu ma pokaźne różki. No widzicie, dostaliśmy tutaj trawę, wejść nie możemy, ale jest trawka. Masz, proszę bardzo, dam ci tutaj. O, chwytaj, chwytaj. O, tak jest. No szkoda, bo powiem wam szczerze, jest miejsce tutaj, żeby nakręcić dosyć fajny materiał z tymi zwierzętami. Są blisko. O, widzicie, już jest zazdrość. No dobrze, no masz, chodź, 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 chodź. Tu, tu, tu. O, proszę. Nawet zwierzęta między sobą gdzieś tam walczą o tą trawę. I powiem tak, nie wiem, ile tutaj jest sztuk, ale myślę, że może być do 300 sztuk. Tak to wygląda. No i tutaj jest taki rozległy teren, tam nie możemy przejść. Miejsce jest naprawdę fajne, jest tutaj chłodno, klimacik taki gdzieś 20, można powiedzieć 5-6 stopni, bardzo przyjemnie, lekki wiaterek. Tu widzicie, jest koza. Tutaj też jakieś dzieci przyszły, jedzą sobie coś. What are you doing, kids? What is that? Wstydzą się. Może być tak, że nie znają angielskiego, bo w takich odleglejszych miejscach no, nie ma znajomości angielskiego, nie? Piękne mają poroże. Naprawdę super. Także no widzicie, tutaj też ten jeleń filipiński. Możecie sobie poszukać na goglach, jaka to jest odmiana. Ja kiedyś o tym czytałem, no ale jeżeli nie jest to jakiś popularny temat, no to o pewnych rzeczach się zapomina. I zobaczycie sobie właśnie, czym się cechuje ta odmiana, bo jest to coś innego. Fajnie zobaczyć takie miejsce, fajnie, że są takie rezerwaty, bo podejrzewam, że gdyby nie to, to one by były wszystkie zjedzone. No i niestety, no. A na Filipinach każda okazja do zjedzenia no, jest okazją, <laughs> żeby po prostu coś zabić i zjeść, tak?
Widzicie, nie boję się. U nas jelenia byście nie pogłaskali, naprawdę. No i fajne zwierzę, ma taką szorstką trochę sierść. Nie pachnie jakoś specjalnie, uszy ma troszeczkę jak osiołek. No i jest mniejsze od naszych sarn i jeleni. No i co, któremu z was mam dać? Mam tylko tyle, muszę was jakoś obdzielić, kurczę. Dobra, temu dam tyle. Tu proszę, tu proszę, tu proszę. O, cyk. Też coś? Proszę bardzo. Okej, w ten sposób zakończę ten odcinek. Jak widzicie, jest to fajne rodzinne miejsce, bo możecie sobie wejść w interakcję z takimi zwierzętami. Nie ma tu jakichś przykrych zapachów, zwierzęta są jak najbardziej friendly. Także jeżeli kiedykolwiek będziecie, to odwiedźcie koniecznie to miejsce, warto. Pozdrawiam, cześć, subskrybujcie mój kanał.